My z firmy Came B X osiemset Strong. Tabliczka znamionowa. Produkcja włoska. Zamontowana na takim podniesieniu, także można sobie tu objadę sobie palisadą dosypać kamyk, także nie będzie widać w ogóle nic. Lampka też oryginalna, LEDowa, ten nowszy wzór nad tęką. Fajnie wygląda, dużo lepsza niż te stare modele. Ze zwykłą żarówką. Chodzi bardzo cichutko. Pilot w, w komplecie, coś takiego. Dwukanałowy. Ja mam zaprogramowany tylko jeden przycisk. Nie mam jakiejś tam bramy garażowej czy coś. Można do, do uchyłu ewentualnie ustawić. Chodzi fajnie, cichutko. Zasięg pilota od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu metrów, w zależności od terenu. Łapie bardzo daleko, także jestem zadowolony. Lampka fajnie, efektownie wygląda. Silnik pracuje cichutko. Miejsce na kluczyk w razie braku prądu. Odkręcamy, otwieramy, poluzujemy śrubę, bramę odsuwamy. Później jak będzie prąd, dokręcamy na maksa, zamykamy. Ważne, żeby tu dobrze domknąć. Jeżeli nie domkniemy dobrze, no to wiadomo, brama się nie włączy. Tak to wygląda. Czujniki, jak widać, zamontowane. Pod spodem jest światełeczko LEDowe, też w kolorze niebieskim. Brama się.
Wchodzimy fotokomórkę, od razu wiadomo, automatycznie odsuwa.